A u mnie już, proszę Państwa, Ania Nowotna-Nadziejko, firma SkyDreams. Witam Cię ciepło.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Witam Cię ciepło, bo za oknem nam się zrobiło typowo jesiennie i sądzę, że jest no nie najlepiej, jeśli chodzi o temperaturę.
Ale tak jak wspomniałaś, tylko chwilowo, chwilowo, zdecydowanie myślimy pozytywnie, więc w związku z tym niedługo wyjdzie słońce.
Tu jest gorąco, słuchaj, tak. Tak jest. Tak. I tego się trzymajmy. Cały dzień rozmawiamy o bezpieczeństwie, o tym, że warto latać, że warto zwiedzać, warto podróżować. Ty podróżowanie masz we krwi w ogóle, żeby nie powiedzieć w genach. Podróżujesz od zawsze ze swoimi klientami na różne wycieczki i często lataliście z tego lotniska, prawda?
Tak, bardzo lubimy lotnisko Ławica. Zresztą bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam moich klientów, z którymi już od wielu, wielu lat, ponieważ nasze biuro od ponad 15 lat zabiera gości w różne miejsca na krańce świata. I bardzo lubimy latać z Poznania, jesteśmy z Poznania, więc w związku z tym im szersza siatka połączeń, tym większa radość, tak, dla nas, bo mamy bliżej i zdecydowanie ten czas podróży się skraca, więc w związku z tym te dzisiejsze wszystkie wiadomości, które usłyszeliśmy, bardzo mnie cieszą.
Tym dla was lepiej. <laughs> Bo w przyszłym roku jest szansa, że wylecisz znowu, nie?
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Z swoimi gośćmi. Powiedz, bo COVID dotknął wszystkich z nas i wszystkie branże i dosyć nas poturbował, i branżę turystyczną przede wszystkim. Ty postanowiłaś jednak zabierać ludzi w podróż i zabierasz ich wirtualnie od jakiegoś czasu.
No
40 odcinków już nagrałaś, pamiętam.
tak, zgadza się.
Tak.
No, mieliśmy dwa wyjścia tak naprawdę. My, tak jak wspomniałam, podróżujemy z naszymi gośćmi od ponad 15 lat, zabieraliśmy ich na krańce świata. Oni podobnie jak my to uwielbiają, to daje im szansę i możliwość oderwania się od tej rzeczywistości, poznania kultur, ludzi, no i niezwykłych zakątków.
Tak.
I w związku z tym no, mieliśmy dwa wyjścia. Mogliśmy ich zostawić tak z niczym, ale my tak nie lubimy. Tak jak powiedziałaś, branża została bardzo mocno zamrożona. No, lotnisko też przez jakiś czas nie funkcjonowało, ale każda branża jakoś tam powoli wraca. No my staramy się też odpowiedzieć na to wyzwanie, bo ja traktuję ten rok jako bardzo duże wyzwanie dla nas, z tym, żeby go przetrwać, bo bardzo mocno liczę na te pozytywne prognozy, o których dzisiaj rozmawiałaś z panem prezesem i o tym, że przyszły rok będziemy latać.
Tak.
My też zaprojektowaliśmy już na przyszły rok wyjazdy dla naszych klientów. To, co się zmieniło i to, co ten rok przyniósł, to przede wszystkim też nasze otwarcie na klientów indywidualnych. Do tej pory przez 15 lat pracowaliśmy z klientami korporacyjnymi, jeździliśmy faktycznie z nimi bliżej, dalej, bo oczywiście też projekty w Polsce realizowaliśmy i to wcale nie małe, na targach poznańskich, także bardzo, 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 bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Tak. Pozdrawiamy Targi Poznańskie serdecznie, tak? Mojego szefa pozdrawiamy.
Lubimy i już się cieszymy, żeby tam niedługo wrócić.
Lizus. Lizus.
W nowym oczywiście reżimie, ale też da się to realizować. Także Działamy, natomiast w kontekście tych zagranicznych rzeczy, no, mamy jakąś taką swoją wewnętrzną misję dawania takiej pozytywnej nutki i tą pozytywną nutką, którą chcemy wysłać do świata i do naszych klientów, żeby przede wszystkim nie stracić kontaktu z nimi, ponieważ podróże zagraniczne są zamrożone w firmach.
Mhm.
Na pewno do końca tego roku zobaczymy, jak będzie to wyglądało dalej, bo sytuacja dynamicznie się zmienia.
Mhm.
No ale żeby nie stracić kontaktu z naszymi klientami, nie stracić kontaktu z naszymi przyjaciółmi z krańców świata i przede wszystkim wiedzieć, co się tam dzieje, bo tego byliśmy najbardziej ciekawi, postanowiliśmy zrobić taki cykl live'ów z krańców świata. To są takie spotkania, które od kwietnia już się dzieją na naszym Facebooku, na naszym YouTubie, także na dwóch platformach równocześnie. Spotykamy się z naszymi przyjaciółmi, z naszymi kontrahentami i rozmawiamy z nimi o tym, gdzie są. Rozpalamy też apetyt na podróżowanie naszych gości na różne krańce świata, bo te spotkania no, odbywają się chociażby z Australią, z Koreą Południową, z Japonią, to z takich dalszych kierunków, ale absolutnie nie zapominamy o Europie i o Polsce, bo łączyliśmy się chyba jednym z najpopularniejszych kierunków wyjazdowych w tym roku, to była Chorwacja, więc łączyliśmy się oczywiście z Chorwacją, z Grecją.
Mhm. Oj, w tym roku dużo ludzi było w Chorwacji.
Tak, tak, dlatego że przede wszystkim można było tam dojechać samochodem.
Mhm.
Część ludzi się bała. Ja się bardzo cieszę, że ten program dzisiaj jest i że było takich bardzo ważnych, mądrych ludzi, którzy opowiedzieli o tym, jak to wygląda od podszewki, bo zrobiło się trochę coś takiego w nas, że mimo że podróżowaliśmy dużo i wiele i na krańce świata, to zastanawialiśmy się, jak wygląda ta nowa rzeczywistość.
Mhm.
I dzisiaj była okazja o tym posłuchać. Także mam nadzieję, że wielu gości usłyszało, wielu widzów dowiedziało się, jak to wygląda i będą mieli takie poczucie, że są w dobrych rękach, także wrócą do latania.
No pewnie, już powoli wracają. Miejmy nadzieję, że tych ludzi będzie coraz więcej, ale jeszcze wracając do twoich live'ów, bo możemy je, przecież cały czas je prowadzisz, możemy oglądać we wtorki o 21:00.
To prawda. Tak.
Opowiedz o gościach, których miałaś do tej pory w swoich programach, bo oni byli bardzo ciekawi.
No to prawda. Bardzo lubię podróżować, dlatego że świat jest taki różnorodny i że ludzie są różni. I w związku z tym
Całe szczęście, słuchaj, że są różni ludzie.
<laughs> bardzo różni, bardzo różni, słuchajcie.
Tak.
No i też staram się, żeby te nasze live'y były takie różnorodne. To prawda, na początku w kwietniu te programy były dwa razy w tygodniu, we wtorki i w czwartki. Postanowiliśmy kontynuować ten temat, dlatego że się spodobał bardzo mocno i chyba ta różnorodność naszych gości właśnie, o których wspomniałaś, to jest ten element, który sprawił, że coraz więcej osób jest z nami, chce być z nami, ogląda i mnie motywuje do tego, żeby działać i żeby dalej tworzyć te odcinki. No słuchajcie, z ciekawych takich gości, z którymi miałam przyjemność rozmawiać, to był na przykład ksiądz Pallotyn z Korei Południowej.
Rozmawialiśmy, jak wygląda sytuacja w Korei aktualnie, czy Korea ma coś ciekawego do zaoferowania turystom, bo początki tych live'ów były takie, że chcieliśmy powiedzieć, jak wygląda sytuacja w danym kraju. Zaczęliśmy od Los Angeles, gdzie połączyliśmy się z moją kontrahentką i bardzo serdeczną przyjaciółką, Żanetą Auler, i rozmawialiśmy, jak Stany sobie radzą.
Mhm.
Później połączyliśmy się z Włochami, z Rzymem, czyli z tymi miejscami, które takie najbardziej zaognione były na początku.
Do Hiszpanii przecież się przenosiliście wirtualnie.
Tak, przenosiliśmy się do Hiszpanii. W Hiszpanii byliśmy kilkakrotnie, byliśmy między innymi w Barcelonie. No, kolejne spotkania są już w planach. Byliśmy w Australii, byliśmy w RPA. Mieliśmy okazję, słuchajcie, nawet być na Alasce. To z takich ciekawych, że to są krańce świata, to faktycznie są to krańce świata.
Cudownie. Mhm.
Więc mamy przyjaciół też oczywiście na Majorce, rozmawialiśmy z Grecją, także tych kierunków faktycznie troszkę już było, tak jak powiedziałaś, niespełna 40 odcinków, ale mamy w planach kolejne. My działamy dalej, będziemy, słuchajcie, rozmawiać.
Mhm.
No, to, co jest na pewno pozytywne w tych naszych programach, to to, że goście, którzy komentują, którzy są z nami na tych live'ach, mówią, że mimo, że nie zastanawiali się nawet nad wyjazdem w dane miejsce, po rozmowie z naszym gościem, którymi bardzo często są przewodnicy, nagle dochodzą do wniosku, że to jest miejsce, które chcemy zobaczyć, więc w związku z tym jest jakaś nadzieja.
Trzeba jechać.
Ja też się cieszę, że może się coś zmieni w ogóle w podróżowaniu, w świadomości ludzi. Na pewno ten czas sprawił, że się na chwilę zatrzymaliśmy, że mieliśmy okazję się zastanowić, jak chcemy podróżować, gdzie chcemy pojechać, co chcemy zobaczyć. No więc ja bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby być z nami i żeby podróżować. Na razie, tak jak powiedziałaś, trochę wirtualnie.
Mhm.
Natomiast staramy się też być w kontakcie z naszymi gośćmi, w ogóle z klientami i przygotowaliśmy serię też takich projektów w Polsce, takich weekendów z ambasadorami, z ludźmi, którzy z pasją do życia, do pewnych elementów przekazują dalej właśnie na tych spotkaniach, na których są z nami. No ale zaplanowaliśmy też projekty zagraniczne. To są takie bardzo ciekawe rzeczy, jak na przykład wyjazd na Kubę z Cezarym Pazurą, ponieważ tak sobie wymyśliliśmy, że każdy z tych wyjazdów będzie miał swojego ambasadora, czyli takiego człowieka, który swoją aurą, filozofią, harmonią i swoją niesamowitą osobowością doda czegoś takiego dodatkowego pierwiastka.
Cudownie.
Więc nie dość, że będziemy w niezwykłym miejscu z cudownymi przewodnikami, z ludźmi, którzy tam mieszkają na miejscu, opowiadają ze swojej perspektywy. Bardzo często są to Polacy, ale nie tylko. Polacy, którzy potrafią odnieść to, jak się żyje w danym miejscu, do tego, jak się żyje w Polsce.
Mhm.
I to jest niezwykłe. A poza tym każdy z gości może też porozmawiać z nimi, więc nie ma tej bariery językowej, więc każdy może zadać to pytanie, które mu w sercu gdzieś tam gra, więc to jest ta możliwość i opcja.
No i przede wszystkim to, co zaprojektowaliśmy, to są te wyjazdy są kameralne. Bardzo nam zależy na tym, żeby zachować te wszelkie rygory sanitarne i to, żeby móc z tych wyjazdów wyciągnąć jak najwięcej.
Mhm.
No więc jeśli będą to małe grupy, jeśli będzie taki bezpośredni kontakt z ambasadorem, no to będzie możliwość zupełnie inaczej tego odebrania. Kręciliśmy też live'a z Gruzji, z Kasią Pakosińską, która jest przecudnym ambasadorem tego kierunku.
Mhm. W ogóle jej się nie da nie lubić chyba.
Zresztą nie.
<laughs> Taka osoba, tak, tak, tak.
Najbardziej uśmiechnięta kobieta w Polsce, także przecudna osobowość. Kasia ma męża Gruzina, więc w związku z tym ona jest bardzo mocno związana z tą kulturą i na jednym z naszych live'ów właśnie opowiadała o swojej historii, opowiadała o swoim weselu właśnie w Gruzji, także fantastyczny odcinek.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy też okazję łączyć się z Nowym Jorkiem, z Piotrem Sałatą, który jest z kolei stylistą gwiazd, pracuje z bardzo znanymi osobami, a my wymyśliliśmy taki projekt do Nowego Jorku śladami znanych filmów i seriali.
Mhm.
Jedziemy właśnie tam ze stylistą, jedziemy ze znanym fotografem.
Kiedy?
No, te wyjazdy są zaplanowane na maj przyszłego roku, więc druga połowa roku, więc słuchając tych wcześniejszych twoich rozmów, wiem, że się wstrzeliliśmy, tak, i nastawiamy się bardzo optymistycznie.
Przepraszam. Mhm. Jesteś optymistycznie nastawiona, tak, tak. Gdzie można oglądać wasze live?
Nasze live'y można zobaczyć na Facebooku, na profilu SkyDreams. Bardzo serdecznie zapraszam. Ale te osoby, które nie posługują się mediami społecznościowymi lub mają ich trochę za dużo, to z myślą o nich postanowiliśmy, że pójdzie to też na platformie na YouTubie, więc w związku z tym nie trzeba się nigdzie logować, po prostu wystarczy wejść na nasz profil i można zobaczyć też na żywo tą naszą rozmowę.
Mhm.
Wybraliśmy wtorek 21, bo to jest taki chyba dobry czas, żeby sobie z czymś przyjemnym, z ciepłą herbatą usiąść i posłuchać.
Tak mi się skojarzyło, przepraszam, że ci wejdę w zdanie, jak już siedzimy tutaj na lotnisku, że to taki fajny odlot jest o 21.
No tak miało być.
Po prostu lecisz tam, nie rozumiesz, tylko wracać się potem nie chce, nie, to jest to.
No, ale no staram się, słuchajcie, zapraszać bardzo ciekawych gości i też wysyłać jakieś takie natchnienie i dawać pewną inspirację. Nawet mój ostatni live z Luksemburga wydawać by się mogło mało może ciekawy taki kierunek turystyczny, natomiast okazało się, że sama osobowość Beaty Szałwińskiej, znanej polskiej pianistki, docenionej na całym świecie, sprawił, łącznie z koncertem, takim prywatnym tylko i wyłącznie dla naszych widzów, sprawił, że kilkoro znajomych do mnie zadzwoniło, że nigdy nie myślało o Luksemburgu, ale po tej rozmowie z Beatą stwierdziło, że w sumie to całkiem chętnie.
Mhm. Pojedziemy, polecimy, no.
<laughs> To całkiem chętnie. Także no, daje nam to, nam osobiście, jako mojemu zespołowi, bo przygotowuję to razem z całym zespołem, bo przygotowanie takiego live'a To jest niesamowite wyzwanie, więc razem z moim zespołem czujemy taką niesamowitą energię od tych gości, a z drugiej strony ta energia do nas też wraca od tych osób, z którymi rozmawiamy, bo pamiętam jedne z pierwszych live'ów, na przykład jak łączyliśmy się ze Sri Lanką, z moją serdeczną przyjaciółką Ewą, no wtedy na Sri Lance był totalny lockdown.
Mhm.
Oni nie mogli wychodzić z domu. Na całe szczęście Ewa mieszka nad przepięknym oceanem, więc cała jej zapowiedź w ogóle do naszego spotkania i live'a brzmiała mniej więcej tak. Cześć, tu Ewa, zapraszam was na spotkanie live ze SkyDreams, wtorek, godzina 21. Pozdrawiam z zatrzaśnięta w moim raju. <laughs> I słuchajcie, przepiękna sceneria w ogóle oceanu. No więc to są takie niesamowite rzeczy. Czy chociażby spotkanie z Dubajem. Moje dwie serdeczne przyjaciółki, które są przewodniczkami, opowiedziały o tym, jak w ogóle wyglądają procedury bezpieczeństwa, jak ludzie radzą sobie w Dubaju. No tutaj się chwaliliśmy na lotnisku, że mamy kamerę termowizyjną. Super, że to jest, bo to faktycznie przyspiesza całą procedurę. Jest to absolutnie ważne i potrzebne.
Mhm.
Natomiast okazuje się, że w Dubaju na przykład chodzą policjanci w takich kaskach specjalnych i oni mają właśnie takie kamery termowizyjne i oni już nawet na chodniku wyłapują tych, którzy mają gdzieś tam podwyższoną temperaturę. No więc ten stopień ich przygotowania w ogóle do pandemii, radzenia sobie z tym jest zupełnie inny niż u nas, ale to też było ciekawe, bo ludzie mogli po prostu o tym usłyszeć.
Mhm. Mhm.
No ale co jest pozytywne, Emiraty wracają do Polski, siatka połączeń 2 razy w tygodniu już niedługo, także słuchajcie, powoli świat się otwiera i to jest takie bardzo fajne.
Tak. Podróżujmy, bo to jest fajne, to nas buduje. To podróże kształcą, jak mówił Jacek Walkiewicz, ale tylko mądrych ludzi. I fajnie będzie znowu wsiąść do samolotu i polecieć i część marzeń możemy już dziś zrealizować, na część jeszcze musimy poczekać, ale myślę, że to przyjdzie z czasem.
Jest bezpiecznie.
A wy fajnie, że zarażacie ludzi do podróży, bo chyba o to wam właśnie chodzi.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Kochamy podróżować, staramy się ludziom pokazać, co mogą dać podróże im, jak możemy ich zainspirować tymi podróżami, dlaczego warto rozmawiać z ludźmi, dlaczego warto się otwierać na kultury, no bo z każdej takiej podróży możemy przywieźć niesamowitą inspirację do takiego swojego codziennego życia, życia osobistego, biznesu, dlatego no, warto rozmawiać, spotykać się.
Tak.
Póki co wirtualnie staramy się to zrobić, ale nie tylko, tak jak wspomniałam, w tym roku postawiliśmy na Polskę. Zresztą, tak jak twój pierwszy rozmówca mówił, dobry kierunek sobie obraliśmy, bo naprawdę mamy przepiękną okolicę, więc warto czy chociażby na takie wycieczki wokół Poznania się wybierać, czy znajdować magiczne zamki, których nam nie brakuje w okolicy, więc bardzo serdecznie zapraszam.
Tak.
Więcej szczegółów, słuchajcie, stworzyliśmy też specjalną aplikację dla naszych gości, dla tych ludzi, którzy chcą po prostu z nami gdzieś wyjechać, tak żeby było jak najłatwiej, czyli nie trzeba mieć mediów społecznościowych. Jak ktoś nie lubi wchodzić na stronę internetową, może mieć aplikację i w tej aplikacji będzie miał wszystkie nowości, będzie na bieżąco z naszymi pomysłami, może się zapisać na nasze wyjazdy, kameralne grupy, bardzo wyjątkowe projekty, także bardzo serdecznie zachęcam.
Mhm.
Wierzę, że jest sporo takich osób, które lubią w ten sposób oglądać świat.
Wzywają nas do odlotu, Musimy odlecieć. Anna Nowotna-Nadziejko była moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, podróżujmy. Mam nadzieję, że chociaż trochę zaraziliśmy Was tym, żeby podróżować, żeby sprawdzić w spisie lotów poznańskiego lotniska, dokąd możemy polecieć i czy tam jest bezpiecznie, bo tutaj na pewno jest bezpiecznie. I taką pozwolę sobie na takie zakończenie, które kiedyś usłyszałam od prezesa portu lotniczego, pana Mariusza Wiatrowskiego, że chciałabym, żeby każda podróż zaczynała się i kończyła tutaj właśnie na poznańskim lotnisku Ławica i tego Państwu i sobie życzę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.